Cześć kochani, witajcie na kanale Opowieści Losu, z tej strony Ana. Na wstępie witam ciepło i serdecznie wszystkich stałych i nowych widzów, słuchaczy i subskrybentów. Cieszę, cieszę się, że do tego kanału dołączyłeś lub dołączyłaś, cieszę się, że na ten kanał powracasz. Dziękuję Wam za wszystkie lajki, za subskrypcje, za komentarze, podziękowania, wyświetlenia i udostępnienia kanału. A dzisiaj, kochani, masz wiadomość, także nie przedłużając. Jaka to dla Ciebie dzisiaj ważna informacja ma być do przekazania. Ktoś tu, kochani, w towarzystwie szuka jakiejś prawdziwej miłości. W towarzystwie stara się poradzić sobie ze swoją traumą dzieciństwa. Ale ktoś tu jest na pewnym rozdrożu pomiędzy jakąś sytuacją uczuciową. Być może ktoś poznał jakąś swoją obecną osobę z relacji w jakimś towarzystwie. Być może ta osoba przypomniała komuś o jakichś traumach dzieciństwa. I teraz ta osoba, zamiast mieć w tej drugiej swojej połowie oparcie, zmaga się na nowo z tym, co powraca, z jakimiś demonami przeszłości, nieprzerobionymi. No, ktoś tu ma, kochani, ogromne traumy. Ktoś, kto z wyboru prawdopodobnie jest samotnikiem lub ktoś, kto finalnie wybiera samotność, tak? Ktoś tu mógł, kochani, nawet stracić dziecko w jakimś pożarze lub ktoś zrobił coś, co było, kochani, nie, nielegalnego um, z prawem i być może ktoś tutaj miał jakieś dowody na coś, których prawdopodobnie pozbył się poprzez spalenie czegoś. To może być jakaś kobieta, która teraz jest w opresji, ale wie, że nie może o niczym powiedzieć lub nie zamierza o niczym powiedzieć. Ta sprawa, kochani, tak i tak będzie mieć finał w sądzie. Coś tu się zakończy w sądzie. Ktoś tu jest osobą bardzo chciwą, a i zarazem bardzo buntowniczą. Zero pokory.
Mhm. Ktoś tu czeka na swojego obrońcę, kochani. Być może ta osoba już ma obrońcę pod kątem prawnym. Ktoś tu nawet być może planuje jakiś wyjazd, jakąś, słyszę, ucieczkę do innego kraju. Lub w jakimś innym kraju, kochani, ta osoba obraca się w jakiejś tajnej społeczności. Ktoś tu mógł planować, kochani, jakieś zabójstwo. Być może na coś są świadkowie. Być może cała sytuacja miała miejsce poza granicami kraju, w innym kraju. Ktoś tu mógł robić rytuały, kochani, na kimś, aby kogoś pozbawić życia, aby przejąć pozycję lidera. Tak, tu chodziło, kochani, o, o bogactwo, o pieniądze. Bardzo skąpa, kochani, osoba. Ktoś tu, kochani, odkrył, że jakaś osoba jest jak zombie. Nie ma w sobie miłości, nie ma w sobie stabilności, nie potrafi stabilności zapewnić, jest osobą niebezpieczną, blokującą nawet czyjś rozwój, kogoś rozwój względem jakiejś sytuacji. Ta osoba nie potrafi kochać, ponieważ sama nie była kochana. Ktoś tu, kochani, został skądś wygnany, odrzucony. Prawdopodobnie jakaś kobieta. No dobrze, jeśli czujesz, że jest to twoje, masz tu powiązanie energetyczne, rezonuje to z tobą, napisz proszę w komentarzu, przyjmij. Jeśli nie, zostaw proszę dla kogoś innego. Na dzisiaj to wszystko, także ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia. Pa, pa.